Projektując łazienkę, często zapominamy o tym, jak ważne jest przygotowanie odpowiedniego miejsca na niezliczoną ilość rzeczy, którą lubimy mieć zawsze pod ręką w tym pomieszczeniu. Kosmetyki, ręczniki, suszarka, lista rzeczy, która powinna znaleźć swoje miejsce, jest niezwykle długa. Sprytne zaplanowanie pomieszczenia nie tylko sprawi, że będzie nam się żyło wygodniej, ale również zapewni porządek i więcej przestrzeni, co jest szczególnie ważne w ciasnych łazienkach w blokach. Rozrzucone przypadkowo przedmioty zepsują nawet najlepiej zaprojektowane wnętrze. Znajdujemy się w sklepie Komfort w Warszawie przy ulicy Malborskiej. Dziś pokażę Wam kilka sposobów na przechowywanie rzeczy w łazience. W żadnej łazience oczywiście nie może zabraknąć lustra. Wiszące szafki z lustrzanymi frontami są nie tylko sprytnym wykorzystaniem przestrzeni za lustrem, ale także rozwiązaniem, dzięki któremu najpotrzebniejsze przybory możemy mieć zawsze w zasięgu ręki. Nie zapominajmy oczywiście o tym, że lustrzane fronty optycznie powiększają wnętrza, co jest istotne zwłaszcza w łazienkach. Świetnym rozwiązaniem będzie wykonana z odpornej na wilgoć płyty szafka lustrzana. Taka szafka będzie się świetnie prezentować zwłaszcza w nowoczesnych wnętrzach. Wewnątrz znajdują się trzy półki. Jedna stała z płyty meblowej, na której możemy przechowywać cięższe rzeczy, i dwie szklane, na leki lub kosmetyki. Szafka mierzy jedynie 14 cm głębokości, co przy mniejszych łazienkach pozwala zaoszczędzić przestrzeń. Mamy tu możliwość uniwersalnego montażu frontów, jako lewe bądź prawe, więc można ją dopasować do każdego wnętrza. Nieocenione stają się szafki podumywalkowe, które zastępując umywalki wolnostojące, doskonale wpisują się w standardy wyposażenia łazienek. Różnorodny wachlarz kolorystyczny pozwala na dobranie odpowiedniej szafki podumywalkowej do każdego wnętrza. Szafki podumywalkowe to świetne rozwiązanie zarówno w dużych, jak i w małych łazienkach. Przeważającą zaletą tego rozwiązania jest wygodne i pojemne miejsce do przechowywania kosmetyków, artykułów higienicznych czy przyborów toaletowych. Świetnym rozwiązaniem jest ta szafka z otwartym kubikiem, który zapewni wiele miejsca do wykorzystania. Na przykład dobrze sprawdzi się do przechowywania ręczników lub elementów dekoracyjnych. Dodatkowo szuflady posiadają system cichego domyku. Dla osób poszukujących niestandardowych rozwiązań przygotowaliśmy ciekawą inspirację. Jest to szafka podumywalkowa z kolekcji industrialnych mebli łazienkowych z mega stylową czarną umywalką. Wyposażona w pojemną szufladę idealną do przechowywania większych akcesoriów łazienkowych. Szafka została wykonana ze stali oraz płyty laminowanej, która zapewnia trwałość, odporność na wilgoć oraz uszkodzenia mechaniczne. W szufladzie zostały wykorzystane tak zwane prowadnice soft close.
Kolejnymi sprytnymi sposobami na dobre wykorzystanie wolnej przestrzeni w łazienkach są słupki i półsłupki. Dzięki niewielkiej szerokości z łatwością wpasują się w przestrzeń koło umywalki lub kabiny prysznicowej, dając tym samym dodatkowe miejsce do przechowywania bez zbędnej straty przestrzeni. Takie rozwiązanie szczególnie sprawdzi się w niewielkich przestrzeniach. Jeśli szukacie ciekawych modeli słupków łazienkowych, koniecznie zwróćcie uwagę na ten model z dużym lustrem na froncie, który optycznie powiększy przestrzeń. Mamy tutaj sporą ilość półek, które świetnie sprawdzą się do przechowywania różnego typu akcesoriów do kąpieli i zabiegów pielęgnacyjnych. Kolejną zaletą tego mebla jest otwarty kubik boczny wbudowany w szafkę. Miejsce to możemy również wykorzystać w celach dekoracyjnych. Co jeśli nie znacie się na designie i boicie się, że wybrane meble będą do siebie średnio pasować? Spokojnie. Jeśli poszukujecie prostego sposobu na to, aby wszystko w łazience do siebie pasowało i było dobrze zaprojektowane nie tylko pod względem designu, jak również pod kątem przechowywania przedmiotów w łazience, to warto przyjrzeć się całym zestawom mebli. Ta kolekcja sprawdzi się w łazience o każdym metrażu. Bogata w detale imitacja naturalnej struktury drewna, wzbogacona o usłojenia, tłoczenia oraz sęki, idealnie będzie pasować do łazienek w bardzo modnym stylu skandynawskim. Standard wchodzi lustrzana szafka, która jest świetnym miejscem do przechowywania leków. W kolekcji nie mogło zabraknąć dwóch pojemnych szuflad i dolnej otwartej szafki. Ale to nie wszystko. Wytrzymałe lakierowane fronty sprawiają, że jest to zakup na lata. Decydując się na remont łazienki, bardzo dużym problemem może być odpowiedni wybór wyposażenia tak, aby spełniał on zarówno nasze kryteria funkcjonalności, jak i estetyki i elegancji. Zgodnie z aktualnymi trendami łazienka staje się strefą relaksu, w której spędzamy dużą część naszego dnia. Każdy z nas zna meble białe lub drewniane. Obecnie jednak dużą popularność zyskują kolorowe meble lub kolorowe umywalki. Czarne meble łazienkowe pojawiające się w stylach glamour i industrialnym dodają elegancji i charakteru. Jednak coraz częściej klienci wybierają wyposażenie w pastelowych kolorach. Bogatsza oferta kolorystyczna pojawia się także w umywalkach, gdzie już możemy je zakupić w kolorze niebieskim, zielonym, odcieniach różowego czy złotego. Całą ofertę można odnaleźć na naszej stronie www. Pamiętaj, że w wyborze, projekcie, dostawie, a nawet montażu zawsze możesz liczyć na pracowników naszych sklepów. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, by otrzymywać informacje o najnowszych odcinkach.